Siemano, siemano, witajcie w nowym roku. Słuchajcie, czy wszyscy żyjecie, czy przetrwaliście tę oto imprezę sylwestrową? Dajcie znaka w komentarzach. My lecimy z kolejnym odcinkiem Szalika. Widziałem, że wam się gierka naprawdę spodobała, także ciśniemy. Jesteśmy tutaj już w grze w tym momencie, w którym zakończyłem nagrywanie. Co prawda gra mnie wczytała w checkpoincie tam wcześniej, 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 ale to już nadrobiłem i możemy dalej tutaj cisnąć. Jak pamiętacie, ostatnio sobie tutaj most potrzebowaliśmy zrobić. Oż. I nie doleciałem, i nie doleciałem. No ładnie, no ładnie. Wiecie co, to ja może poczekam, aż tutaj mi to doleci i tak będzie naprawdę fajnie. Dobra, w sumie to już mogę sobie dolecieć do tego miejsca. Ojej, to się rozpadało, zapomniałem, ale dobra, dałem radę, jestem koksem. Okej, świetnie. <laughs> Słuchajcie, na początku, jeśli wam się podoba giera, chcecie ją dalej tutaj poglądać u mnie na kanale, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dzięki wielkie za to, suba również zostawcie, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, będzie mi bardzo miło, a gierkę oczywiście możecie kupić na g2a.com, tak jak i różne inne gierki, link jest oczywiście w opisie, ta jest dobra, a my tutaj już wyszliśmy, nasz mościk, który przed chwilą, no, w poprzednim odcinku na końcu zrobiliśmy, tak już tutaj na nas czeka i możemy właśnie przejść na drugą stronę. I lecimy, lecimy, trzeba tutaj rodzinkę szalików <laughs> połączyć z powrotem, żeby wszyscy byli super ekstra. To jest, dobra, tam mamy coś. Aha, tam jest ta łapanka cała, której jeszcze chyba nie posiadamy tutaj takiej zdolności. Dobra, to pewnie tam będziemy mogli kiedyś wrócić, ale jak wiemy, nie teraz, nie teraz. My lecimy tutaj, dobra. Co my tutaj mamy ciekawego? Daj. Daj, co mi tutaj pokażesz, co dostanę? Już wiem, co dostanę. To, o czym przed chwilą mówiłem. <laughs> Czyli opcję huśtania się. Tak. Dobra, liana. Dobra, mamy lianę. Okej. Jak to działa? Jak to działa? <laughs> Czekajcie, boję się trochę skoczyć na to, ale dobra. Ła! Lewy przycisk myszy. No tak, dobrze, dobrze, dobrze. Szybki respik. I mamy to. A ja mogę w którą chcę stronę się bujać. Tak, fajne, fajne to. Dobra, szalik nam tutaj wraca. Jak go teraz wysłać do tego? Czy on sam ogarnie? Możliwe, że sam ogarnie. Czekajcie, skaczę. Klikam i lecimy. Ekstra. Dobra, już ogarniam. Fajnie. Fajna nowa umiejętność. I wróciliśmy tutaj. Dobrze. Czekajcie, czy ja coś stamtąd zgarnąłem? Tak właściwie? Tak się zastanawiam. Wait, ja sobie jeszcze pójdę w tamto miejsce, tam dalej na tą górę. Dokładnie tutaj, co mówiłem, że jeszcze tutaj nie możemy wlecieć. A i tam coś jest, tam coś jest, widzicie? Fajnie.
Dobra. Elegancko, elegancko. Co my tutaj mamy ciekawego? Co nam tutaj zostawili dla osób, które tutaj chcą później wrócić? Dobra, taki obrazeczek dostaliśmy. Okej, czyli to jest po prostu taka znajdźka. I pewnie jak będziemy sobie latali po mapie teraz, w miejscach, które ominęliśmy wcześniej, to takie rzeczy będą do znalezienia. Jeszcze nie wiem, co one mogą dawać nam w sumie z takich profitów. Nie wiem, czy to jest po prostu pod osiągnięcie jakieś, czy tak po prostu. Tak wiecie, kolekcjonersko, ale coś takiego możemy tutaj jak najbardziej teraz zrobić. Zobaczcie, mogę się teraz normalnie tutaj wracać, tak jakbym tam coś miał faktycznie jeszcze do znalezienia. Dobra, to innym razem, a my teraz polećmy tam, gdzie właśnie zapauzowałem. I jestem, dobra. <laughs> Dwa skoki poszły i wróciliśmy tutaj z tym, że mamy nową umiejętność. Tu jest nasz kolega Żółwik, pamiętamy go wszyscy. Tutaj już nie wrócimy. Dobra, aha i widzicie, tutaj dalej jak polecimy, to mamy nasze huśtawki. I przypominam, że jak tam chodziliśmy wcześniej, to też były huśtawki, też można tam wrócić. Ale to zobaczymy, czy dadzą nam taką opcję, czy to po prostu będzie taką nową grę plus, czy po prostu jakby komuś się chciało właśnie tak eksplorować całą mapę, coś takiego. No dobra. Skaczemy. Uuu, hej, dobre, fajne, fajne to. Okej. Tak się właśnie chodzi po schodach, jakby ktoś pytał. <laughs> Dobrze, tutaj pamiętamy jednego gościa. On tutaj już wcześniej zdążył dotrzeć, ale my jeszcze nie potrafiliśmy tam dotrzeć. Także już jesteśmy i gonimy. O, z prawej widzę za to kolejny obrazek. Kolejny obrazek, który możemy właśnie sobie tak zgarnąć bez potrzeby przeszukiwania, wiecie, terenu. Dobra, mamy go. Tak. To są nasi koledzy, których nie lubimy i musimy im zabierać części szalików. Dokładnie tak. Joko, to muzyka głośna. O, coś tutaj jest. Okej, tutaj będziemy czegoś potrzebowali, żeby to odblokować. Dobra. To chodźmy do tych gigantycznych drzwi, które na nas tutaj czekają. Okej, dzień dobry. Ja tutaj kolegi szukam, który ucieka od nas. Tak. No, trochę czasu, nie? Okej, kolejne drzwiczki. Czy będą otwarte? Czy się otworzą, jak po prostu podejdziemy? Mam nadzieję, że tak, bo... O właśnie. Bo bym zbytnio nie wiedział, co innego mogę teraz robić. Dobra, nie jesteśmy. Kolegi naszego nie widać. A, dobra, sorry, widać. Że ona jest pod wodą.
O. Tam coś leży. O, jakaś nowa umiejętność na nas też czeka. Fajnie. Mhm. Trochę tutaj zagadek na nas będzie czekało. Jak tak widzę. No dobra, mamy czas, mamy czas. To jest ta wajcha cała. Wajcha, jak widzieliśmy, jest pod wodą. Dokładnie. Tutaj jest jakaś czasóweczka, za to interesuje mnie to miejsce. Co to jest? To do czegoś służy, ale to jeszcze nie teraz. Okej, to jest po prostu taki efekt. Dobra, to lecimy w parkura i lecimy na linkę tam z prawej strony. Dostaniemy nową umiejętność jakąś. Czy nasz szalik dostanie, nie my? <laughs> My będziemy mogli tę umiejętność tak ładnie wykorzystywać. Dobra, tutaj było dosyć czasu, żeby ogarnąć fajnie. Dobrze. Co my tutaj mamy? Co to teraz będzie ciekawego? Pyk. Okej, szalik teraz będzie mógł służyć właśnie w tym, co się przed chwilą zastanawiałem. I będzie służył nam jako proca. Dobra. Okej. Muszę celować? Nie, nie muszę celować. To po prostu nas będzie gdzieś tam wywalało. Dobra, fajna rzecz, naprawdę. Przyda się. <laughs> Procę dostaliśmy, no ładnie. Sobie tam polecimy. Okej, szalik, wiesz co robić. Piu, calculated. Dobra. Dźwignia. Okej, o. No i to się rozumie. Dobrze, to się rozumie. To jest fajna rzecz. I proszę bardzo, kolejna proca. I możemy teraz sobie odzyskać dźwignię tam na dole. Od razu po to polecimy. Okej. Poproszę. O, okej. Zapomniałem, że faktycznie tutaj ekwipunku nie ma i to wszystko trzeba trzymać. Dobrze. Okay, w którą stronę? Mamy tutaj dźwignię. Tutaj mamy dalszy spadek. Nie, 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 tak się nie bawimy. A widzicie, tutaj nawet nie pójdziemy, bo się zastanawiałem. Dobra. Okej. Bo jak trzymam cokolwiek, to nie możemy skakać. Tak to tutaj działa. Dobra. Teraz obstawiam, że będę mógł to zostawić tutaj.
I jak podniesiemy wodę teraz do góry, to to nam to wypchnie właśnie tam. Dzięki czemu, jak już zalejemy z powrotem ten pokój, będziemy mogli odzyskać itemek. Dobra. Rozkminione, rozkminione i fajnie. Czyli to były jakieś puzzle tutaj. Okej. <laughs> Fajne, fajne. Podoba mi się giera, naprawdę. Teraz tutaj. Tu możemy zrobić hoppa. Właśnie tak. Mogę sobie to oczywiście zdouble jumpować. Odpalamy procę. I podnosimy z powrotem tutaj wodę. Dobra. Dziękuję bardzo. Pokój zalany z powrotem. Tak, i tutaj nam powinno to wyjechać. Widzicie? Tak jak zrobiłem. Tak, mamy tutaj. Elegancko, elegancko. Rozkminione. Na łatwego. <laughs> Okej, no to co? No to bierzemy dźwignię. I naprawiamy tutaj pomieszczonko. Znaczy naprawiamy tutaj, pewnie most mi się odpali, że będziemy mogli przejść tam na drugą stronę. I tak to będzie wyglądało. Dobra, podnosimy. Okej, elegancko. A właśnie nie wspominałem wcześniej, ale mam nowe słuchawki. <laughs> A się od razu pochwalę, co się będę zaczynał. Od razu, 11 minuta nagrania, nie? Od razu się pochwalę. Patrzcie go. <laughs> Taki mój prezent właśnie świąteczny. O. Wynurzyliśmy gościa. Z tym, że dopiero teraz z nich korzystam. Z tego względu, że mój Bluetooth w kompie, który miałem, no niestety nie działał i musiałem kupić sobie adapter jeszcze. Dobrze, kolego, ja ci zabieram twój naszyjnik. Dziękuję. Miło było. Poczułeś władzę, już tej władzy nie masz. Osiągnięcie ocean, jej. Tak, teraz właśnie wychodzimy z tej rundy, czyli równie dobrze mogłem się tam wtedy cofnąć w tamtych miejscach, gdzie już odblokowaliśmy to skakanie. I pozbierać sobie rzeczy. No, ale jak widzicie, poszliśmy z fabułą do przodu. Ale dobrym faktem jest to, że możemy tutaj wrócić, także w każdym momencie, kiedy będę chciał coś tutaj właśnie zdobyć, to jak najbardziej będziemy mogli. A te kuleczki chyba oznaczają ilość umiejętności, które możemy tutaj zdobyć w danym obszarze. Też jest to ciekawą opcją. Dobra. Chodźmy tutaj do szaliczka, bo kilka rzeczy tutaj odblokowaliśmy. Tak, gdzie to się robiło? Tutaj? Tak, tutaj się to robiło. Dobra, proszę bardzo. 3 kuleczki zrobione.
I kolejny obszar, w którym możemy pójść, odblokowany. Nice, nice, nice. Dobra, czyli teraz tutaj byliśmy, tak? A możemy pójść w to miejsce. Czekajcie, tak zbytnio się nie przyjrzałem, jak to mi się odblokowało. Ale chyba tutaj. Dobra. Tak, bo tutaj mi się zresztą też podświetla, widzicie? Tam się podświetla, a tam już to było wygaśnięte. Dobra. Tak sobie możemy ogarnąć, czy czegoś nam w danym etapie brakuje. I zawsze możemy tam sobie wrócić. Elegancko, elegancko. Kurde, się ciemno robi, dopiero wstałem. <laughs> Halo. Co się dzieje? Ale bez kitu, dzisiaj jest taki pierwszy dzień, w którym pospałem sobie... Czekajcie, tak? Spałem około 8-9 godzin dzisiaj. To już dawno tyle nie spałem, muszę wam powiedzieć. <laughs> Także no. Dziwnie, dziwnie. O, pustynia. Elegancko, dobra. Ale fajnie też, że właśnie takie kolejne etapy tutaj tak różnią się od siebie, a nie są zbudowane po prostu z takich samych tekstur, tylko po prostu jakieś tam zagadki, parkury. No i widzicie, jakieś takie fajne, fajne zmiany są co etap. Wizualne, of course. I lecimy. Tak, wszystko w odpowiedniej kolejności. Tam coś jest. Nie wiem, czy będę mógł tutaj wrócić tak po prostu. Wie co? Zobaczmy to sobie, ale żeby czasu nie marnować, to po prostu zrobimy cięcie, nie? Okej, co to za żyrafa? O, to jest dopiero znajdźka, zobaczcie. O, proszę. Takie rzeczy. Dobra, idę zobaczyć, czy coś tutaj jest i wracam na górę. I jesteśmy na górze, nic już tam nie było, także fajnie. A my możemy tutaj pójść dalej i znaleźć kolejnego kolegę, który nam tutaj podprowadził <laughs> części palika w portalu. O, to jest jaszczurka jakaś. Myślałem, że to coś do zebrania. Czyżby nowa umiejętność? Tak. Dobra, co teraz? Co teraz dostaliśmy? Uuu, lotnia. <laughs> Okej. Prawym przyciskiem myszy. Ło, jaka faza. O stary. Jak puszczam, to od razu spadamy. Fajne to. Dobra. <laughs> Elegancko, elegancko.
<laughs> Już wyczułam takie kurcze jakieś zaraz miejsce, kilometr drogi w powietrzu, nie? I proca. Oj, tu może nam się przyda. Nie, to nam się jeszcze nie przyda, bo tutaj stwierdzili, że zrobią nam takie rzeczy. Szkoda, że ten szalik wraca dopiero gdy wylądujemy właśnie z tego, bo moglibyśmy sobie jeszcze wtedy poszybować troszeczkę. <laughs> Ale nie. Okej, chyba zobaczymy naszego kolegę. Trochę mnie martwi fakt, że on jest tu sam jeden na całą mapę, więc może być trochę trudniej. Aha. Okej. Wyczuł naszą obecność, to fakt. Coś się tu rozkminia. No, jeszcze pod wodę poleciało. Dobra, on zrobił jakieś odłamki tutaj. Najprawdopodobniej będziemy musieli to wszystko zdobyć. Dopiero wtedy wszystko odblokujemy. Co to jest za gościu? On jest za bardzo OP. On za dużą część szalika sobie tutaj zabrał. Mhm. Co on tu rozkminia? Za dużo tego. Tam jeszcze schował. Ja pierdzielę. <laughs> I kolejne. Bez kitu za dużo tego tutaj. To jest już taki hard pokój, tak wyczuwam. Okej. Okej. <laughs> Okej. Się wpakowaliśmy, muszę przyznać. O kurwa. Why? <laughs> Why you do this? No, spróbuję dolecieć na górę teraz. Już nie, tutaj są schody normalnie, także zbytnio tutaj nic tam nam to nie da, że sobie tak podlecę. Ale dobra, od czegoś trzeba tutaj zacząć, jak nic. Nawet lotnia nam teraz nie pomoże. O. Jak tutaj jest wszystko tak pozamykane. O, podświetlają nam się te elementy. Fajnie, fajnie, bo już tak w sumie się nie skupiałem na tym, gdzie to wszystko lata. Dobra, zacznijmy może od tego miejsca. Tutaj nam się akurat nic nie podświetla, ale o co chodzi z tą całą spiralką? Dobry. Kryształka tutaj brakuje. Czy on chce mnie ugryźć? Nie, okej. Tak to wyglądało trochę. Tutaj jest taki kryształ. Mogę cię podnieść? Mogę cię podnieść. Fajnie, elegancko. To naprawimy sobie pierwszą rzecz w tym miejscu. Okej. Oj, widzicie.
Schody mamy zrobione i czy mogę cię już złapać, kolego, co? Tak, złapaliśmy go, fajnie. O, i runka jakby taka nabita już jest. Dobra, jedna rzecz zrobiona, bardzo, bardzo fajnie. A jak tu wejść pod wodę? Jest jakaś wajcha, okej. To dobry znak, naprawdę to dobry znak. Bez większej rozkminy może nam się coś uda tutaj zrobić. O, idzie na górę. Ucieknie gdzieś? Nie, nie. <laughs> Nie uciekł, okej. Fajnie, fajnie. Nie, nie dolecę, nie ma takiej opcji nawet. Czy te liście potrafią cokolwiek? Ja mogę utrzymać na wodzie, okej. Jeśli dałoby radę wodę tutaj opuścić, to gdybym przestawił te liście... A ty do czego służysz? Okej, widzę tutaj jakąś rzecz dobrą. Możemy sobie teraz tego liścia przestawić. I wtedy możemy tutaj dolecieć. Dobra, dobra. <laughs> Rozkminione. Świetnie. Pięknie. <laughs> Dobra. No i widzicie, warto było zaryzykować z wejściem na listka, bo dostaliśmy właśnie tutaj przejście. Pytanie, czy ty mi uciekniesz teraz, czy cię złapiemy normalnie? Dobra, złapałem cię normalnie. Okej, czy mogę coś tutaj rozkminić więcej, czy stąd mogę spadać? Nie wiem, po co jest ten mechanizm tutaj, w tym miejscu. Aha, no tak, bo my przecież to daliśmy na górę. Okej, wszystko jasne. Dobra. Czyli dwie rzeczy mamy zrobione. Tutaj mamy zagadkę, tak? Czekaj, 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 czekaj. Bo będziemy musieli kolejność ustawić. Spirala, słońce, gościu, wyspy. Dobra, jak to działa tutaj? Dobra, nie mogę złapać. Nie wiem, czy to dobrze robię. Zaraz zobaczymy. Okej. Coś mi tu blokuje. Okej.
No dobra, niby to dobrze ustawiłem, ale nie wiem, co z tym dalej zrobić, tak szczerze mówiąc. A, czekaj, wait, wait. To po prostu możliwe, że musimy nie tutaj tak, jak ja to ustawiłem, tylko po prostu o w tych obszarach. Jeśli nie, to ja do tego wrócę na samym końcu. Ewentualnie można się jeszcze je do siebie przytulić. O, dobra, mamy to. <laughs> I gdzie uciekasz, kolego? Dobra, świetnie. Ej, dealuję z tym, dobre, dobre. Wychodzi mi tutaj. To całkiem, całkiem. Fajnie. O, mam jakąś skocznię. Dobra, ale zanim tutaj skoczę, to ja chciałem zobaczyć tutaj na górze, co jest. To jest jakaś kratka. Ale tutaj nie ma żadnego wejścia. Chyba że damy coś tu. To czekaj, to strzeli powietrzem. Aha. Dobra, i teraz możemy górą polecieć do jednego odłamka, widzicie? Czy to jest czasówka? Wiem, że nie powinienem tego tak zrobić, tylko powinienem tam sobie wskoczyć na górę i tutaj polecieć. Jeśli to jest faktycznie czasówka, ale kto powiedział, że nie mogę tego zrobić tak? <laughs> A, wziął, rozwalił, no. Bez kitu zastanawiam się, czy to jest czasóweczka jakaś. Okej, tutaj zdecydowanie mnie gra nie przepuści. Okej. Na szaliku mamy jeszcze kawałek miejsca, czyli gdzieś coś jeszcze musi być, a to zdecydowanie nie była czasówka, jak widzimy. Bo to cały czas tutaj dmucha, także nie musiałem tryhardować. Ale co tam? Ohoho. Poleciałem. Dobra, co my tutaj mamy? Tutaj mieliśmy te całe zębatki do zebrania, ale to jest już pewnie do tego, żeby drzwi otworzyć. A że my mamy odłameczki, to możemy wrócić tutaj na środek i je tutaj podkładać.
Dzięki czemu nam się może przejście odpalić. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy. Okej, brakuje mi jednego odłamka. I to jeszcze nie działa. To jest jeszcze, widzicie? To jest jeszcze iluzja. Tam coś widzę. Znaczy no, coś widzę. Jakieś schodki są po prostu. A widzieć tutaj nic nie widzę. <laughs> Dobra, gdzieś coś mi się skitrało. O! O, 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 coś widzę, coś widzę, coś widzę. Teraz już naprawdę coś widzę. To możemy przesunąć. Lepiej. To działa jak mechanizm dmuchający właśnie. Który, no. Muszę przestawić. Coś mogę tutaj zdmuchnąć. Nie mogę tego lewo, prawo, tylko tak o. No dobra. Zdmuchnę ten piasek. To chyba będzie ostatni odłamek, nie? Okej. Mamy dźwignię, dobra. <laughs> Która robi... Tu przejście. Dobra. Dobry? A się skitrałeś, kolego. Dobra, mamy wszystko, mamy wszystko. Czy coś z tym mogę zrobić? Nie, to jest po prostu źródło światła. Dobra, mamy to. <laughs> Myślałem, że się nie wyrobię w tym odcinku, wiecie? Tak patrzę, cały czas kontroluję czas. Ale widzę, że się wyrobiłem tutaj. Z tą zagadką numer 1 rozbudowaną. Oddajmy to. I mamy teraz właśnie przejścia w lewą i prawą stronę, żeby zdobyć zębatki, aby sobie odblokować przejście na samym środku. Dobra, widziałem, że checkpoint poleciał. Elegancko, tutaj działa. Dobra, słuchajcie, tutaj sobie dalej pogramy w kolejnym odcinku. Ja na teraz wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli ten odcinek wam się podobał, zostawcie jeszcze łapeczkę w górę. Zapraszam was do wspierania kanału za jedyne 5 zł, bo gdy będę miał tutaj zapas odcinków z szalika nagrany, to oczywiście wcześniejszy dostęp wleci na kartę społeczności oraz na Discorda, który jest taki specjalny, jeden zrobiony tylko dla wspierających, ale linka macie właśnie w zakładce społeczności, jeśli już wspieracie, także tam zapraszam, bo tam właśnie, jeśli coś mam wrzucić, to tam na początku to leci. Dobra, dzięki wielkie za obejrzenie odcinka. Do następnego, na razie, cześć, żółwiczek, yo! Woo!